Co się dzieje, gdy zmęczona kobieta w dżinsach jest upokarzana w bazie wojskowej, a nikt nawet nie spojrzy w jej dokumenty? Nie mieli pojęcia, że przed nimi stoi legendarna agentka, zdolna do pokrzyżowania międzynarodowej operacji. To, co wydarzyło się później, sprawiło, że zapomnieli o rangach i regulaminach. Zanim będziemy kontynuować, napisz w komentarzu swoje miasto lub kraj, z którego nas oglądasz. Twoja opinia inspiruje nas do bycia lepszymi. Na punkcie kontrolnym bazy Lakehurst na przedmieściach San Diego było duszno i nudno. Typowy piątek z napływem dostawców, stażystów i poruczników w pogniecionych mundurach. Żołnierze przeciągali zmianę jak gumę do żucia bez smaku. Skanery piszczały, psy skomlały, a kawa w plastikowych kubkach stygła. Wszystko toczyło się w kółko, dopóki do strefy kontroli nie weszła kobieta w czarnej koszulce, wytartych dżinsach i z plecakiem na ramieniu. Na oko miała czterdzieści lat. Była zmęczona, lekko potargana, ale z tą postawą, której nie da się podrobić. Proste plecy, cichy chód, spojrzenie, które zdawało się wszystko odczytywać w trzy sekundy. Nie rozglądała się, nie uśmiechała, nie wierciła. Po prostu podała dokument tożsamości i stanęła w kolejce do kontroli. Proszę pani, nie może pani wejść w takim stroju, syknął kapral Henderson, nawet nie zerkając na dokument. To obiekt wojskowy, a nie supermarket. Kobieta powoli odwróciła się w jego stronę. Jestem skierowana do działu czwórka B. Kod Onyx dwadzieścia siedem, przepustka wydana przez pułkownika Lauriego. Jasne, parsknął drugi sierżant Mills. Oczywiście Laury osobiście zezwolił na wejście kobiecie w takim stanie, w podartych dżinsach i adidasach. Ma pani keczup na butach. Sierżancie, chce pan, żeby mi to uzasadniła? Mills zacisnął usta. Henderson prychnął. Proszę torbę. W milczeniu podała plecak. Po sekundzie wylądował na stole. Zamki zostały rozerwane, a zawartość wysypana. Kilka zdjęć, kabura bez broni, książka o arabskim dialekcie, zestaw tabletek. Jeden z nich podniósł bransoletkę, skórzaną, zniszczoną, z wyrytym wewnątrz imieniem porucznik R. Weil. To pani? Uśmiechnął się Mills. Wygląda jak pamiątka z targu staroci. To szczątki mojego brata. Zginął w Kandaharze. Tę bransoletkę znaleziono na miejscu po ataku. Mills przestał się uśmiechać. Henderson przełknął ślinę. Mamy instrukcję. Macie chamstwo, a nie instrukcję, odpowiedziała chłodno kobieta.
Kim pani w ogóle jest? Warknął ktoś z tyłu. Major Rory Weil, numer osobisty dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset dwadzieścia, sektor operacyjny Red Falcon, służba szesnaście lat. Stopień anulowany na żądanie departamentu po dobrowolnym odejściu. Wracam na wezwanie Wydziału do Spraw Operacji Antyterrorystycznych. Chcecie sprawdzić? Dzwońcie teraz. Lowry jest w bazie. Zapadła cisza, gęsta jak wojskowa racja żywnościowa. Mills upuścił bransoletkę. Uderzyła głucho o metal. Stojący obok porucznik, który do tej pory tylko obserwował, podszedł bliżej i spojrzał na dokumenty. Jego twarz się zmieniła. To naprawdę ona. Kto? Zapytał Henderson. Ta sama Weil. Pustynny duch z trzynastej operacji. Mills cofnął się. Przepraszamy, nie wiedzieliśmy. Rory w milczeniu zabrała swoje rzeczy, starannie wkładając każdą drobnostkę z powrotem, bransoletkę na samym końcu. Potem zarzuciła plecak i powiedziała: Nie przepraszajcie, po prostu zapamiętajcie, jak wygląda człowiek, którego nie należy oceniać po dżinsach. Odeszła, zostawiając za sobą ciszę, w której dźwięczało wstydliwe nie wiedzieliśmy. Nigdy nie wiedzą, dopóki nie jest za późno. W budynku działu czwórka B panował chłód i zapach drogiej kawy. Tu się nie krzyczało, tu wymieniano spojrzenia. Ważniejsze było, ile wiesz, a nie ile razy potrafisz podciągnąć się na drążku. Weil szła korytarzem o wytartych ścianach, z mapami na tablicach i szklanymi gabinetami, gdzie spali ludzie z opuchniętymi oczami. Wszystko było znajome do bólu, do złości. Kiedy weszła do gabinetu Lowry'ego, ten nawet nie podniósł wzroku z nad tabletu. Spóźniłaś się sześć minut. Przeszukiwano mnie jak przestępcę, więc może sam to sobie zgotowałeś. Prychnął. Nie zmieniłaś się, nawet po trzech latach cywilnego życia. To nie było życie, to była przerwa. Odłożył tablet, spojrzał na nią. Mamy trop. Przeszedł przez starą linię wymiany, infiltrując jeden z obiektów. Zaangażowany jest agent, uważany za zmarłego. Potrzebujemy cię, jak za starych czasów. Dzwoniłeś do mnie po trzech latach, bo twoi nowi ludzie znowu nawalili, bo jestem jedyną, która potrafi czytać między wierszami i działać, nie otwierając ust bez potrzeby. A potem znowu zniknąć. Jak zawsze, żadnych zapisów, żadnych nagród, tylko rezultat. Wstała. Kiedy wylot? Jutro rano o ósmej. Akta masz na tablecie. Szyfr ten sam, co twojego brata. Kiwnęła głową. W takim razie biorę sprawę, ale potem umywam ręce. Na zawsze. Mówiłaś to już dziesięć razy, a ty wciąż dzwonisz.
To znaczy, że wiesz, że i tak wrócę. Nic nie odpowiedział, tylko znowu spojrzał w tablet. A Rory wyszła i z każdym krokiem czuła, jak stare blizny wewnątrz znowu się odzywają, nie z bólu, ale ze wspomnień. Z tej części życia, której nie da się pogrzebać. Ranek był szary i obojętny. Ósma rano, terminal Seattle Tacoma. Poczekalnia bez szyldów i pasażerów. Tu nie ogłaszano wejścia na pokład przez głośniki, nie sprzedawano kanapek, nie czekano na spóźnialskich. Ten terminal nie istniał na mapie. Tutaj wszystko działo się w ciszy, szybko i bez prawa do pytań. Rory Weil siedziała przy oknie i patrzyła na prywatny samolot z logo Undergroup, firmy przykrywki, przez którą C I A często maskowała swoje loty. Samolot był biały, bezimienny, taki sam jak większość tych, którzy z niego nie wracali. Major? Rozległ się głos za nią. Odwróciła się. Młody chłopak, około dwudziestu pięciu lat, zbyt świeże spojrzenie, zbyt czysta skóra, fryzura jak u kadeta. W jednej ręce tablet, w drugiej teczka. Jestem porucznik Bowie, przydzielony do pani jako łącznik. Rory patrzyła na niego długo. Ile razy byłeś w gorących punktach? Eee, dwa razy. Raz w Afganistanie, a drugi raz na ćwiczeniach w Syrii. Ćwiczenia to nie gorący punkt, a Afganistan to była turystyczna obstawa, czy po prostu raz spadł dron koło bazy. Chłopak poczerwieniał. Ja tylko przekazuję informacje. W takim razie przekaż przełożonym, żeby nie wysyłali do mnie dzieci. Nie noszę ze sobą cukierków. Chciał coś odpowiedzieć, ale się rozmyślił. Wzięła od niego teczkę, przejrzała akta. Były tam zdjęcia mężczyzny około czterdziestki, ogolony na łyso, drapieżne spojrzenie, twarz znajoma do bólu. Podpis Yousef Rahmani, pseudonim Przewodnik. On nie żyje, powiedziała, zamykając teczkę. Nie, otrzymaliśmy nagranie trzy dni temu. Jest w Bejrucie, organizuje coś dużego, a ty jesteś jedyną osobą, która miała z nim osobisty kontakt. Rory zmrużyła oczy. Próbował mnie wysadzić w Helmandzie. Dwa razy. Ma zwyczaj niedoceniania kobiet, zwłaszcza z raną postrzałową. Teraz pracuje z nowymi graczami. Są informacje, że przez stary korytarz humanitarny przemycani są ludzie, broń, dokumenty. Kilka zespołów już próbowało go namierzyć. Jeden nie żyje, jeden zaginął, jeden poszedł na urlop i nie wrócił. A kto został? Parsknęła. Ty. Samolot był już gotowy do wejścia na pokład. Podniosła się, narzuciła czarną kurtkę i skinęła na teczkę. To wszystko? Nie. Jest coś jeszcze. Bowie wyciągnął drugie zdjęcie. Na nim dziewczynka około dziesięciu lat, kręcone włosy, duże, przestraszone oczy.
Kto to jest? Imię nieznane. Nazywamy ją Sif. Na nagraniu jest obok Rahmaniego, ale jej twarz pasuje do jednej z ankiet zaginionych dzieci z obozu na granicy syryjskiej. Rory spojrzała na zdjęcie. Ma dziecko, czy tarczę, czy towar. Wszystko źle. Bowie kiwnął głową. Chcemy, żebyś go wyciągnęła. Za wszelką cenę. A dziewczynka? Zawahał się. Priorytetem jest cel. Właśnie dlatego do mnie dzwonicie. Rzuciła i ruszyła w stronę samolotu. Na niebie nad Atlantykiem Rory długo siedziała z zamkniętymi oczami. Nie spała, po prostu próbowała sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz czuła się człowiekiem, a nie bronią. Nie mogła sobie przypomnieć. Weil od dawna wiedziała, że nie istnieje dla siebie. Jest narzędziem precyzyjnym, ostrym, niezawodnym. A takich nie chowa się z honorami, po prostu wkłada się je z powrotem do skrzynki, dopóki nie będą znowu potrzebne. W Bejrucie odebrano ją czarnym Nissanem. Kierowca nie odezwał się ani słowem. Po prostu podał jej mapę. Papierową, staromodną, z zaznaczonym rejonem starej fabryki tekstyliów w dzielnicy Jabal Mosen. Tam, według danych, ukrywał się Rahmani. Tam zbierał swoich ludzi. Zamieszkała w malutkim mieszkaniu nad piekarnią, gdzie pachniało kolendrą i starym drewnem. Mały balkon, małe okno, skrzypiący wentylator. Ale to jej wystarczało. Najważniejsze było być blisko celu. W dzień obserwowała, zapamiętywała trasy, wieczorem słuchała. W tych dzielnicach mówiło się nie głosami, a cieniami. Jakiś starzec powiedział, że widział nowego bogacza z ochroniarzami. Kobieta z pralni szepnęła, że w nocy słyszała płacz dziecka. Pewnego dnia, wracając do domu, zobaczyła dziewczynkę, tę samą, ze zdjęcia. Stała przy drzwiach sklepu, żując placek. Twarz miała przestraszoną, jak zając złapany w światła reflektorów. Weil zatrzymała się. Dziewczynka spojrzała prosto na nią. Długo, zbyt świadomie jak na dziecko. I nagle mrugnęła. Jak dorosły, jak ktoś, kto zrozumiał grę. A potem zniknęła w zaułku. Później, tej nocy, Weil weszła na dach. Pod nią miasto, zakurzone, gorące, chaotyczne. Tam, na dole, Rahmani znowu coś knuł i znowu myślał, że go nie dosięgną. A ona już tu była. I to była jego ostatnia szansa. Bejrut przypominał jej starą mapę, którą tysiąc razy składano, darano, klejono taśmą i znowu wskazywano na niej drogę.
Nic się nie zgadzało, a jednak wiedziała, gdzie skręcić, wiedziała, gdzie lepiej się nie zatrzymywać i wiedziała, czego szukać. Pozostało tylko przypomnieć sobie po co. O świcie Rory Weil stała na balkonie malutkiego mieszkania, wynajmowanego na fałszywe nazwisko, i patrzyła, jak za gwarną ulicą budzi się miasto. Pod oknami przesuwał się uliczny sprzedawca z tacą daktyli i orzechów, dzieci z plecakami wlekły się do szkoły, kobiety w hidżabach prowadziły za rękę maluchy, a mężczyźni palili, czekając na marszrutki, nie spiesząc się nawet, by udawać, że się spieszą. Wszystko to żyło, oddychało, podczas gdy ona na nowo uczyła się być cieniem. Spędziła bezsenną noc z tabletem, aktami i zdjęciami Youssefa Rahmaniego. Pseudonim Przewodnik. Były tłumacz, dezerter, strateg, zdolny sprzedawać ludzi z taką samą precyzją, z jaką handluje się ropą. Widziano go w Helmandzie, w Ankarze, potem jako martwego. A teraz jak zawsze zmartwychwstał. Tylko teraz miał przy sobie dziecko. Rory obejrzała nagranie dziesiątki razy. Dziewczynka, około dziewięciu lub dziesięciu lat, szczupłe palce, ogromne oczy i spojrzenie. Nie dziecięce. Nie wyglądała na przestraszoną, wyglądała na obserwującą, jakby wiedziała, że to wszystko skończy się źle i dla niej, i dla wszystkich wokół. Znowu tu jesteś, powiedziała do siebie Rory, stawiając filiżankę na balustradzie. To znaczy, że nawet śmierć Rahmaniego to nie koniec. Ranek minął na obserwacji. Dzielnica Starego Targu, gdzie rzekomo widziano Rahmaniego, tętniła dźwiękami, zapachami i brudnymi szyldami. Chodziła między straganami, kupowała niepotrzebne przyprawy, uprzejmie kiwała głową, łapała na sobie spojrzenia i udawała, że nie czuje, że jest śledzona. Uczono ją tego, ale teraz to nie była nauka, to był instynkt. Wieczorem już wiedziała. Rahmani ma bazę w budynku byłej fabryki tekstyliów. Z zewnątrz, na wpół zrujnowany moloch, w którym nikt nie powinien mieszkać. W rzeczywistości doskonale strzeżony punkt. Podwórko bez psów, ale z dwoma obserwatorami. Okna zabite deskami, ale w szparach ślady ciepła. Kąty kamer idealnie ustawione. Żadnych jeśli. To była baza. Znowu był w grze. Weil ulokowała się w mieszkaniu na dachu sąsiedniego budynku. Stary aparat fotograficzny z długim obiektywem, jedyna rzecz, która nie zdradzi. Przez obiektyw zobaczyła to, po co przyjechała. Dziewczynka ta sama siedziała na dywanie i rysowała. Na sekundę podniosła głowę i spojrzała prosto w obiektyw. Nie, nie w szkło, w duszę. Rory zadrżała. To dziecko miało spojrzenie, jakiego nie spotkała u żadnego dorosłego. Później, przy herbacie, powiedziała Bowiemu przez komunikator: ona nie jest tylko ofiarą. Ona wie, że jest obserwowana.
To pułapka? Możliwe, albo po prostu nie ma innego wyjścia. Psychika dzieci przetrwa, adaptując się. Stają się dorosłe przedwcześnie, zwłaszcza u boku takich jak Rahmani. Co robimy? Znaleźć sposób, by wejść cicho, w nocy, przez dach. Wejdę sama, będziesz na łączach. Nie ufasz. Nie ufam tym, którym jeszcze nie złamano serca. Chciał zaprotestować, ale zamilkł. W nocy weszła do środka, przez drabinę pożarową, przez kratę, przez otwór w wentylacji. Jej ciało poruszało się, jakby żyło oddzielnie od myśli. Wszystko, co robiła, było dopracowane, bezdźwięczne, precyzyjne. Uczono ją być duchem. Teraz nim była. Znalazła dziewczynkę na drugim piętrze, pokój bez okien, tylko światło lampy. Dziewczynka leżała na łóżku, oczy otwarte, jak u tych, którzy dawno przestali mieć nadzieję na sen. Jesteś Sif? Szepnęła Rory, stojąc w drzwiach. Tak. Dziewczynka nawet nie drgnęła. Jesteś z wywiadu? A skąd wiesz? Słyszę. Oni nie myślą, że rozumiem, ale ja wszystko rozumiem. Dlaczego nie uciekłaś? Bo by mnie znalazł, albo zabiłby kogoś innego. Rory podeszła bliżej. Jestem tu, żeby cię zabrać. Nie odejdę, spokojnie powiedziała Sif. Dlaczego? Bo jutro spotyka się z kupcami. Słyszałam. Jeśli mnie teraz zabierzesz, znikną. A jeśli zostanę, złapiecie ich wszystkich. Rory spojrzała w oczy dziewczynki. To nie był strach. To była zimna kalkulacja. Jesteś pewna, że jesteś gotowa zostać? Nie jestem mała. Jestem po prostu niska. Rory kiwnęła głową. Dobrze, ale tylko jedną noc. Wrócę, obiecuję. Sif wyciągnęła rękę i włożyła jej w dłoń zmiętą karteczkę. Mapa. Zapamiętałam, gdzie będzie spotkanie. Na obrzeżach, w starym hangarze. Rory ścisnęła papier. Robisz więcej niż dorośli. A ty mniej niż możesz. Dziewczynka uśmiechnęła się. Ale to da się naprawić. Zniknęła tak cicho, jak przyszła. Przez wentylację, przez noc, przez własną nieufność. Wiedziała. Teraz wszystko jest na serio, bo na szali postawiono nie tylko sprawę, ale dziecko, które uwierzyło. A to jest cenniejsze niż wszystko. O świcie miasto znowu ożyło, ale tym razem Rory nie patrzyła na nie z balkonu. Siedziała w półmrocznym pokoju konsulatu, oparta plecami o chłodną ścianę, z zapalonym papierosem w jednej ręce i małym dyktafonem w drugiej. Włączyła nagranie. Głosy, szelesty, słowa wyrwane z nocy. Przekazanie jutro. Upewnij się, że dziewczynka jest czysta. Kupiec nie lubi niespodzianek.
Wyłączyła. No pewnie, mruknęła. Bandyci z preferencjami. Bowie wszedł cicho, jakby nauczył się nie szeleścić podeszwami. Trzymał w rękach dwie filiżanki kawy i coś na kształt świeżości na twarzy, chociaż oczy mówiły, że spał maksymalnie dwadzieścia minut. Mamy potwierdzenie, powiedział. Dron zarejestrował wjazd dwóch czarnych suwów na teren magazynu za miastem. Jeden z numerem konwoju dyplomatycznego, drugi z podrobionymi dokumentami prywatnej firmy ochroniarskiej. Ludzie Rahmaniego przygotowują spotkanie. Mamy współrzędne. Tak, i trzecią osobę na miejscu, ale potrzebujemy planu. Rory postawiła filiżankę na stole. Nie ma czasu, nie możemy czekać na pozwolenie, nie możemy czekać na protokół. Dzisiaj dziewczynka musi stamtąd wyjść i to nie w pace furgonetki. Chcesz wejść sama? Wejdę. Wy zapewnicie ewakuację przez wschodnie wejście. Przyprowadzę ją tam. A Rahmani, jeśli będzie miał szczęście, wyjdzie żywy. Ale nie liczę na szczęście. Hangar znajdował się na uboczu, otoczony suchymi zaroślami, byłymi budynkami przemysłowymi i ciszą, która brzmiała podejrzanie czysto. Żadnego zbędnego dźwięku, żadnego psa, żadnej przypadkowej duszy. Oznaczało to tylko jedno. Wszystko jest oczyszczone, wszystko jest pod kontrolą. Rory szła wzdłuż ściany, przyciskając się do betonu. Miała na sobie tę samą czarną kurtkę, którą nosiła jeszcze w Bagdadzie, kiedy ich grupa wywoziła inżyniera z bunkra podczas czterdziestodniowej burzy. Kurtka była jak ona, ciemna, uparta i wieczna. Na drugim piętrze hangaru było okno. Wewnątrz metalowe belki, wiszące lampy, długi stół. Za stołem siedział Rahmani, taki sam jak kiedyś, tylko starszy i spokojniejszy, obok dwóch ochroniarzy. Sif tam stała, w szarej sukience, boso, ręce zaciśnięte za plecami. Nie drżała, patrzyła prosto przed siebie. Rory wstrzymała oddech, potem aktywowała mikrofon. Bowie, jestem na miejscu. Potwierdzam, cel w hangarze, dziewczynka żywa. Poziom ryzyka maksymalny. Zaczynam zbliżenie. Weszła do środka przez wentylację. Te same rury, ten sam puls. Jej serce biło równo jak stary metronom. Na schodach dopadła jednego ochroniarza. Uderzenie w szyję, nóż w bok. Cisza. Drugi zauważył ruch, ale nie zdążył wystrzelić. Jego ciało zwaliło się na skrzynię. Teraz tylko Rahmani. Wyszła z cienia, prosto do niego. Odwrócił się, a na jego twarzy nie było zdziwienia. Tylko zmęczenie. Weil.
Powiedział spokojnie. Wiedziałem, że przyjdziesz. A ja wiedziałam, że znowu wyleziesz spod ziemi. Widocznie źle cię pochowali. Nie zmieniłaś się. A ty staniałeś. Teraz handlujesz dziećmi jak pomarańczami. Nie handluję. Przekazuję na zlecenie. Duża różnica. Nie dla mnie. Strzeliła raz w jego ramię. Zachwiał się, ale pozostał na miejscu. Nie krzyknął, tylko zacisnął zęby. A teraz ja handluję. Sif podbiegła do niej. Mamy czas, tylko jeśli biegniesz szybciej niż wiatr. Wybiegli na korytarz. Z dołu hałas. Wpadli inni, grupa Bowiego. Strzelanina, światła, krzyki. Wybiegli przez wschodnie wejście. Rory osłaniała dziewczynkę jak pancerz. Kule mijały, ludzie mijali. Szła jak po wodzie, przez chaos. Sif wsadzono do samochodu. Obiecałaś, krzyknęła Weil. Ja nie łamię obietnic. Samochód odjechał. Rory została. Wróciła do środka, do Rahmaniego. Leżał oparty o beton, krew sączyła się z ramienia. I tak przegrasz, powiedział z uśmiechem. Możliwe, ale nie dzisiaj. Wyjęła pendrive z jego kieszeni. Informacje, siatki, kanały. Wszystko. Potem odeszła. Później w bezpiecznym domu siedziała obok Sif. Dziewczynka trzymała kubek herbaty i milczała. Jesteś odważna, powiedziała Rory. Zbyt odważna. A ty jesteś zmęczona. Może, ale nie złamana. Rory odetchnęła. To nie było zwycięstwo. To był tylko krok, ale wart był tego, by żyć jeszcze jeden dzień. Konsulat w Larnace, tymczasowy, bezpieczny obiekt otoczony palmami i betonowymi murami, witał ich zbyt spokojnie. Za bramą nie było ani karabinów, ani podejrzeń. Tylko subtelne słońce Cypru i ochroniarze zbyt podobni do kurortowych przewodników. Sif po raz pierwszy usiadła na kanapie, nie spinając się. Rory po raz pierwszy od dawna pozwoliła sobie położyć się, nie sprawdzając, gdzie jest broń. Bowie wszedł cicho, z tabletem i dwiema butelkami wody. Rahmani jest na przesłuchaniu. Ma złamany obojczyk, dwa wybite zęby i gigantyczne mniemanie o sobie. Na razie odmawia zeznań. Ale pendrive jest złoty. Kanały, ludzie, sumy, nawet czarna lista zleceniodawców. Możemy wysadzić w powietrze pół świata. Rory w milczeniu kiwnęła głową. Już nie patrzyła w monitor. Patrzyła na Sif. Ta rysowała zwykłymi ołówkami. Dziewczynka z długimi włosami stoi na dachu. Na niebie helikopter, na dole tłum, ręce wyciągnięte do niej. Ale ona nie spada. Stoi. To ty? Zapytała Rory. To ty, odpowiedziała Sif. A to ja. Trzymam się ciebie. Rory uśmiechnęła się. Chcesz, żebym z tobą została?
Chcę, ale nie będziesz mogła. Znowu odejdziesz, bo jesteś jak jaskółka, nie usiedzisz w miejscu. Może, ale na razie jestem tutaj i jesteś bezpieczna. Tydzień później Rahmani zmarł w więzieniu. Zatrzymanie akcji serca. Nikt się nie zdziwił. Dokumenty z pendrive'a rozeszły się po agencjach jak odłamki po asfalcie. Zaczęły się aresztowania, demaskacje, wycieki finansowe. Dyplomaci byli odwoływani, agenci znikali. Rory nie brała w tym udziału. Jej praca była skończona. Obserwowała z boku i milczała. W Waszyngtonie zaproponowano jej stanowisko. Analityk w Wydziale Antyterrorystycznym, gabinet, karta, bez kurzu i ognia. Spojrzała na propozycję i wyrzuciła ją do kosza. Nie jestem z papieru. Sif wysłano do rodziny zastępczej, ale nie na zawsze. Rory nalegała, by dziewczynka została objęta niezależnym programem adaptacyjnym. Chciała być przy niej. Nie jako agentka, jako człowiek. Wieczorem, trzy miesiące później, Rory siedziała na ławce w parku. Powietrze było łagodne, jak dawno zapomniana melodia. Sif podeszła i podała jej czekoladkę. Zmieniłaś się, powiedziała. Nie, po prostu zaczęłam żyć. A ja zaczęłam znowu wierzyć. Siedziały obok siebie, nie jak była agentka i uratowana dziewczynka, ale jak dwie ocalałe, które teraz nie boją się ciszy. I kiedy Sif roześmiała się z jakiegoś żartu przechodnia, Rory po raz pierwszy od wielu lat nie poczuła lęku. Tylko ciepłe, ciężkie uczucie. Może teraz wszystko naprawdę będzie inaczej, bo czasem, żeby uratować świat, wystarczy uratować jednego człowieka.